Witajcie. I stałam się posiadaczką bezprzewodowego odkurzacza ręcznego, który tak naprawdę przyda się w każdym domu, niezależnie od tego, czy macie odkurzacz centralny, najnowsze modele odkurzaczy mopujących, czy zwykły odkurzacz workowy, bezworkowy i tak dalej. Takie urządzenie przyda się w każdym domu i zaraz Wam o nim opowiem. Wygląda to tak. Nie jest takich dużych rozmiarów, co jest ważne. Opowiem Wam o plusach i o minusach, bo i takie znalazłam. I chciałam Wam powiedzieć, że warto coś takiego mieć w domu. Urządzenie jest bezprzewodowe, ponieważ potrzebujemy do niego baterii. Jest to akumulator litowy 18V. Jednym klikiem zakładamy go i jednym klikiem demontujemy. Bateria, wiadomo, jest troszkę cięższa, więc sam odkurzacz też staje się cięższy. Niemniej jednak jest poręczny i na tyle lekki, że bez problemu poradzi sobie z jego obsługą nawet dziecko czy osoba o mniejszej sprawności fizycznej. Akumulator oczywiście trzeba naładować co jakiś czas. W związku z powyższym załączony do mojego zestawu akumulator, ładowarka i akumulator, również kompatybilny z innymi urządzeniami tej samej marki. Ładujemy normalnie 230 V w każdym gniazdku. Co takiego w tym odkurzaczu mnie urzekło? Ja dużo szyję, wszędzie fruwają jakieś niteczki, jakieś farfocle, kawałeczki materiałów i zamiatanie tego zwykłą zmiotką do tej pory <laughs> oczywiście tak. Ale po co, kiedy można to po prostu wziąć i odkurzyć? Minusem jest to, że odkurzacz jest głośny, ale to, że jest głośny, to jest jedno, ponieważ plusem z kolei jest to, że jest dlatego głośny, ponieważ mocno ssie i naprawdę zbiera praktycznie wszystko, co znajdzie na swojej drodze. Zatem to, że jest głośny, jest dla mnie minusem, ale nie tak dużym, żeby dyskwalifikowało to urządzenie jako przydatne, czy praktyczne, czy lubiane. Oczywiście Są odkurzacze tradycyjne, które są cichsze. Niemniej jednak dla mnie wygrywa ten ręczny odkurzacz RYOBI, ponieważ nie muszę wyciągać swojego dotychczasowego odkurzacza przewodowego, który muszę ciągnąć za sobą, składać, rozkładać, wkładać rurę, wyciągać rurę i tak dalej, i tak dalej. Tu mamy zbiornik, który no może nie jest jakoś bardzo pojemny w porównaniu do tradycyjnego odkurzacza, natomiast jeżeli chodzi o sam fakt, że jest to podręczne urządzenie, czyli tak jakby takie doraźne, zbieramy śmieci na przykład z kanap samochodowych, chcemy odkurzyć na przykład sierść zwierząt z kanapy, chcemy tak jak ja pozbierać niteczki z podłogi i krzeseł po skończonej pracy, to to w zupełności wystarcza. Nie potrzeba nic więcej. Mało miejsca zajmuje, można przechowywać w szafce, w związku z czym no dla mnie to wygrywa. Dla mnie to wygrywa. Jednym klikiem naciskamy tu i mamy rozbrojone urządzenie, czyli pojemnik, do którego wpadają śmieci oraz filtr. Tu wewnątrz jest filtr, który wyciągamy wykręcając. Mój jest niestety już troszkę zabrudzony, ponieważ no codziennie go używam, odkąd go mam, ale łatwe jest jego czyszczenie, ponieważ można go po prostu przepłukać w wodzie raz na jakiś czas, ale dobrze wysuszyć przed ponownym jego użyciem. Wkładamy go do środka, zakręcamy i jak widać trzyma się mocno. Łatwa obsługa, to również można spokojnie przepłukać pod bieżącą wodą i urządzenie jest wtedy i czyste, i gotowe do dalszej pracy. Nakładamy w ten sposób, że musimy zahaczyć z tyłu o taki bolec. Klik i urządzenie działa. Działa, jest gotowe do działania.